No cześć, witajcie, tu Sherlock, zapraszam do dziesiątego wydania czołgowej szkoły. Dzisiaj przy tablicy mamy Marcina, który za starami pana Hardego E B R dziewięćdziesiąt pokaże nam mecz zagrany na odznakę mistrzowską. Mecz jednak nie będzie bezbłędny i powiem wprost, momentami będzie to tylko kwestia farta i moim zadaniem będzie wskazanie i wytłumaczenie, w których momentach można było uniknąć niepotrzebnego ryzyka. Pierwszy błąd to granie E B R-em bez racji, viewrange nie jest wymaksowany, a dziesięć procent zasięgu widzenia miałoby ogromne znaczenie w walce z przeciwnikami na wizję. Ale nawet druga naprawka, aby naprawić poprzebijane koła, miałaby lepszą funkcję niż ręczna gaśnica. Ale skupmy się na gameplayu. Czy zdajesz sobie sprawę, że już nie żyjesz? Wyjechałeś w połowie drużyny przeciwnej na open, można bić cię stąd, zza rogu, z przeciwnych snajp na górce, mogą cię bić czołgi, które wychylają się na ciebie zza rogu i arta. I jeszcze, jak uciekałeś, wyjechałeś przeciwnym ponownie pod lufy. I teraz zastanówmy się, co wywalczyłeś swojej drużynie, grając w ten sposób. Podświetliłeś czołgi na oczywistym miejscu i zastawiłeś swój czołg. Ale kto był w stanie to wykorzystać? S T R V i Patton dopiero jechali na pozycję, snajpa na górce była jeszcze nieobstawiona, ale nawet jakbyś miał tam czołgi, to i tak nie mają bicia w czołgi, które wyspotowałeś. W skrócie, spotnąłeś czołgi, zastawiając w ciemno cały swój pojazd w taki sposób, który gwarantował ci, że nikt z twojej drużyny tego nie wykorzysta. Kompletnie nikt. No może Arta, ale F V to najgorsze działo samobieżne na dziewiątym tierze w grze. Czyli zaryzykowałeś wszystko za kompletne nic. I gdyby przeciwnik był choć odrobinę bardziej kompetentny, skończyłbyś mecz w pierwszej minucie, robiąc kompletne zero. Zostawiłeś tamtą flankę, mimo że teraz miałbyś tam z kim grać, ale spoko, osiem dziewięć zero jest i tak znacznie lepsze dla kołowca. I zobacz, przez to, że nie trzymałeś się w linii krzaków, zostałeś odkryty, nie możesz teraz użyć dywersji i działać na niewidce, przeciwnik cię widzi i twoja pozycja jest zagrożona, spalona. Co jednak robisz? Zamiast naklepać Pershingowi ze swoimi sojusznikami, jak był za statkiem i uchronić się tym samym przed czołgami na południu, to będąc na całkowitym open i na ciągłym spocie paradujesz w przestrzale na totalnej wyjebce. I być może masz frajdę, bo objeżdżasz bezwieżowego T D K, ale nie bierzesz pod uwagę, że to nie jedyny czołg w drużynie przeciwnej.
To, co ci teraz ratuje, to nie twoja decyzja, tylko łut szczęścia. To, że grill trafił cię w koło, to fart. To, że jak Tiger był sam i przeciwnik akurat nie ma nikogo na pozycji, aby wyciągnąć cię z butów, to nie twoja zasługa, bo po trzech minutach meczu nie wywalczyłeś sobie żadnej przewagi. Żaden twój ruch nie dał ci siły. Nic nie stawiło cię w tej lepszej sytuacji, sprawiając, że przeciwnik ma gorzej. Drugi raz zebrałeś za zero od przeciwnej niszczarki i bijesz bota na awku zamiast wyłączyć czołg, który ci faktycznie zagraża. Bo to grill na odpowiednio dużym rolu może cię zone-shotować. Był na przeładunku, mogłeś mu włożyć co najmniej dwie pestki w tym czasie, zmusić, aby się ciebie bał, zamiast tego bijesz bezużytecznego wora, który nie zagraża ci w żaden sposób. Brakuje mi tutaj trochę sensu w tym gameplayu, brakuje mi myślenia o funkcji czołgu, myślenia kilka ruchów do przodu, jak przechytrzyć przeciwnika. Bo o ile w wirze walki podejmujesz decyzję natychmiast, to nie bierzesz pod uwagę w żadnym stopniu swojego bezpieczeństwa, ani po co coś się dzieje. W dużej mierze po prostu instynktownie reagujesz i jesteś po prostu maksymalnym szczęściarzem, bo ciągle udaje ci się wyjść z kaszanki obronną ręką. I naprawdę chciałbym, abyś zobaczył, dlaczego ubieram to w tak dobitne słowa, bo w moich oczach ciebie już w tym meczu nie ma. Zginąłeś co najmniej trzy razy, nie dając swojej drużynie żadnej przewagi. Bo to, że teraz nadal suniesz, by zasadzić kopa niekompetentnym przeciwnikom, to nie kwestia twojej strategii, tylko zwykły, normalny fart. Jeździsz sobie cały mecz pod lufami przeciwników, a oni cię po prostu nie trafiają. Nikogo nie zaskakujesz, bo prawie ciągle jesteś na spocie, a to, że udało ci się zaliczyć w tym meczu dobry, a nawet świetny wynik, to sytuacja jeden na milion, bo zagrałeś w tym meczu w taki sposób, że wszystko było przeciwko tobie. I akurat nikt nie był w stanie kompletnie nic z tym zrobić. Czego chciałbym zobaczyć następnym razem, to więcej sensu, więcej taktyki, bo jeździć pokazałeś, że potrafisz, kręcenie bączków, objeżdżanie przeciwników, wszystko ok. Ale chciałbym, abyś robił to z pozycji siły, robił to w taki sposób, który gwarantuje ci, że dotrwasz do końca bitwy, bo to najsilniejsza faza meczu dla ogarniętego kołowca. I zdaję sobie sprawę, że B R-ami gra się inaczej niż resztą czołgów, bo o wszystkim musisz decydować w ciągłym biegu, ale wydaje mi się, że wizja śmigania rozpędzonym kołowcem po prostu cię omamia. Tracisz w tym szaleńczym pędzie szerszy obraz, po co coś się dzieje, gdzie są przeciwnicy, gdzie są sojusznicy i jak zagrać, aby nasi byli w stanie natłuc czerwonym.
Brakuje mi zatrzymania się i pomyślenia nad opcjami, bo to, że jesteś najszybszy kozak w grze, ciężko cię trafić, a nawet jak cię trafią, to trudno zadać obrażenia, bo zamiast kół masz tarczę Kapitana Ameryki, to nie jest atut, na który możesz grać mecz w mecz. To nie jest twoja główna siła, tylko koło ratunkowe, jak coś spieprzysz i źle oszacujesz sytuację. Przede wszystkim jesteś czołgiem lekkim, twoją główną rolą jest uruchamianie dział sojuszników i do tego wizja jest niezbędna. Papu jest przymusem, abyś mógł zobaczyć przeciwnika z bezpiecznej dla siebie odległości, która nie stawia cię w pozycji zagrożenia. Patrz na ustawienie sojuszników, bo to oni są twoją siłą. Używaj szybkości, aby pokazać wroga, a nie wyjeżdżać mu pod lufy oraz odpowiednio dobieraj cele. Ale przede wszystkim myśl o swoim bezpieczeństwie, bo kołowiec ma najmniej H P ze wszystkich czołgów i niewiele jesteś w stanie przyjąć, gdy przeciwnik będzie wiedział cokolwiek o celowaniu albo będzie miał ciut lepsze R N G. Odznaka mistrzowska to wysoka ocena. W realiach szkoły by to było pewnie sześć na sześć. Biorąc jednak pod uwagę, jak wiele było w tym twojej zasługi, a ile czystego farta, powiedziałbym, że był to raczej pokaz na trzy na szynach, bo więcej w tym było instynktu niż wykalkulowanej taktycznej agresji. Drzemie w tobie, Marcinie, ogromny potencjał i mam nadzieję, że ten film pozwolił ci się na to choć trochę otworzyć. Z mojej strony to w jedenastym odcinku Czołgowej Szkoły specjalnie dla Ciebie pokażę Ci mecz kolegi Sebastiana na kołowcu, który powinien okazać się dla Ciebie bardzo, bardzo pożyteczny i wierzę, że uda mi się dać w nim kluczowe wskazówki, aby nadać Twojemu E B R-owi głębię, której tak mocno potrzebuje. A na dziś to tyle. Zapraszam jutro na drugą lekcję nauki na prawo jazdy. A dziś wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i pa.